Słuchaj, jak ten tir będzie jechał.
Witam wszystkich! Za chwilę obrabujemy stację benzynową.
Jesteśmy w dziupli miejscowego gangstera Ryszarda R. W tej chwili przestępcy rozkręcają skradzione auto. Grupa działa od wielu lat, a Ryszard R. jest znany tutejszym mieszkańcom, którzy milczą, gdy pada jego nazwisko. Kradzież samochodów to tylko czubek góry lodowej z dochodów miejscowego gangstera. W tym materiale zobaczą Państwo to, co można ujrzeć tylko w filmach. To jest cała prawda o polskiej mafii. W czasie, kiedy żołnierze Ryszarda R. dobrze się przy tym bawiąc, sprowadzają nowy samochód do dziupli, R. organizuje rajd samochodowy. Takie imprezy są jego pasją, nic w tym dziwnego, bo może mieć każde, nawet najszybsze auto. Rajdy są jego legalną działalnością, gdzie pierze brudne pieniądze. dwadzieścia procent wpływów to prostytucja, ale najwięcej zysków jest z przemytu narkotyków. Polska policja nawet nie zdaje sobie sprawy, jak duże to są ilości i jakie wielkie pieniądze. Poznajmy Ryszarda R.
Dacia Logan z rodziny Renault. Seria limitowana Logan Pionier już od dwudziestu siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych.
Teraz jedziemy właśnie samochodem, właśnie uciekłem z kryminału. Jedziemy szukać miejsca, w którym możemy się schronić.
Moje władze w moim kraju wiedziały, że byłem porządnym człowiekiem. Jedziemy teraz odjebać jednego człowieczka. Potem musimy znaleźć nasze dowody, bo skradziono nam je z samochodu. Nie wiem, jak to się stało, ale jestem po prostu kurwa w szoku. <laughs>
Ding dong, przygotować paszporty do kontroli. Zbliżamy się właśnie do granicy. Kurczę, butelki brzęczą, ej. Jak będziesz przejeżdżał, to po cichu. Ariel, masz przygotowane dolary w łapie w razie co?
Tak. Mam też kurwa super bardzo gangsterskie dobre zdjęcie.
Cztery starczy.
Pięć.
To...
Pięć?
Dam mu pięć.
Weźmie?
Ostatnio wziął tylko trzy.
No to dawaj go.
No, ty, ja to bym kurwa tam zatrzymał.
Myślę, że przejdzie ten alkohol. Proszę bardzo, tak dajemy, tak dajemy dla celnika pienio- ten paszport do kontroli.
Ale przejdzie, nie?
Przejdzie na bank. Zobaczymy.